Witam bardzo serdecznie wszystkich czołgistów. Wielokrotnie w filmikach informowałem o tym, że budynek, który od kilku patchy można rozbudowywać na twierdzach, czyli Ministerstwo Wojny, generuje ciekawe nagrody. I udało nam się dzisiaj właśnie wygenerować nagrodę chyba najlepszą z możliwych, czyli tysiąc golda. Oczywiście można losowo można wygenerować nagrodę albo tysiąc golda, albo na dziesiątym poziomie oczywiście tego budynku, albo siedem dni premium, albo piętnaście tysięcy doświadczenia dla załogi, albo piętnaście tysięcy doświadczenia bojowego lub trzydzieści materiałów eksploatacyjnych tych goldowych do wygrania. Już kilka razy losowało nam sześćset, aha, jeszcze sześćset tysięcy, sześćset tysięcy kredytów. Kilka razy wylosowało nam sześćset tysięcy kredytów, kilka razy wylosowało nam inne nagrody, ale dzisiaj chyba około siódmy czy ósmy raz próbu-, próbowaliśmy, wylosował, wylosowało nam właśnie nagrodę tysiąc golda. Losowo też ym, wylosowane są misje, które umożliwią nam wy-, zdobyć właśnie tą nagrodę i mm, tych misji jest około dwudziestu. One oczywiście nie są takie strasznie trudne. Tym razem wylosowało nam misję zadać uszkodzenia co najmniej cztery tysiące i zablokować y, przez pancerz dwa tysiące lub zadać uszkodzenia dwa tysiące i zablokować przez pancerz cztery tysiące. Mam na to dwie godziny y, i oczywiście y, do dyspozycji myślę, że w-, należy wziąć albo dziesiąty, dziesiątego tieru czołg ciężki, albo dziesiątego tieru niszczyciel czołgów. Ja może na początku mm, wezmę niszczyciel czołgów, jeszcze raz sprawdzę, czy na pewno, yy, czy na pewno wymagania. Tu mogę niszczyciele brać, tak jest, wszystko mogę brać od ósmego do dziesiątego tieru. No to na początku spróbuję niszczycielem czołgu. Oczywiście y, zaraz wracam, jak już y, będę blisko y, wykonania tej misji. Y, raz, raz, raz. Chyba mi się udało. Jeszcze muszę zrobić dwieście obrażeń i będzie luzik. Ale czy ktoś mi da te dwieście obrażeń zrobić? O, jest y, iMixik. Okej, czyli misja chyba wykonana, tak mi się wydaje, na mausie. Dwie poprzednie bitwy zrobiłem na... No bij we mnie, bij, ja chcę tego. Dwie ostatnie bitwy robiłem na E trójce, ale mi się nie udało.
No i teraz chyba jest ok.
Ausgefallen. Signalreichweite verringert.
Bo nie trzeba przeżyć. No ostatni zostałem. Teraz już mnie tutaj biją. No właśnie, chyba już po mnie. Nie wiem, kto mnie ostatni teraz dobije. No chyba ten. Nie, ale mam fuksa. Oh my god. Ten też nie. O shit, ten też nie. Oh my god. No nic. Yy, na mausie wyszło nawet, nawet. Yy, zaraz zobaczę, yy, czy na pewno mi się udało wykonać misję na tysiąc golda. Tak jest, widzicie, yy, wzrosła mi ilość. Zobaczę w ogóle ile, yy, nawet nieźle, bo yy, nie tylko yy, zrobiłem prawie pięć tysięcy obrażeń. Wybaczcie, za gol, z golda waliłem, ale chciałem wykonać tą misję. Za trzecią bitwą mi się udało. No i uszkodzenia przyjęte na swój pancerz cztery tysiące trzysta, czyli w zasadzie łącznie prawie dziewięć tysięcy ponad mi się udało. Nie trzeba było, no, no minus czternaście tysięcy kasy, no bo biłem tylko i wyłącznie z golda. No i nagroda tysiąc złota, czyli można powiedzieć misja, misja, znaczy ten nowy budynek bardzo fajny, bo nawet codziennie rzucając, losując różne misje, wychodzi na to, że raz w tygodniu możemy się łapnąć na misję za tysiąc golda, co daje nam w ciągu miesiąca cztery tysiące złota, czyli nieźle. Jak widać, już mam sporo golda, no i czekam na nowe czołgi premium w patchu osiem sześć. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.